Ponad dwadzieścia milionów złotych z budżetu województwa zostało przeznaczone w tym roku na drogi dojazdowe do pól w Łódzkiem. Dofinansowanie pozwoliło na utwardzenie lub remont stu czterech kilometrów dróg, które ułatwią rolnikom dojazd ciężkimi maszynami do swoich upraw. Z dofinansowania na budowę i modernizację dróg do pól skorzystają sto czterdzieści dwa samorządy w województwie. Prawie pół miliona trafi na przykład do powiatu sieradzkiego, trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych do powiatu brzezińskiego, a trzysta osiem tysięcy złotych do gminy Sulmierzyce. Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna powiększyła się w tym roku o czterdzieści nowych przedsiębiorstw, które oferują ponad sześćset nowych miejsc pracy. Wśród nowych inwestorów najwięcej jest firm budowlanych i z branży spożywczej. Największe z nowych przedsiębiorstw to inwestycja warta trzysta pięćdziesiąt milionów złotych. W poniedziałek piętnastego lipca przedsiębiorcy, a także partnerzy Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej odebrali decyzję o wsparciu dla nowych inwestorów. W imieniu samorządu województwa gratulowała im marszałek Joanna Skrzydlewska i wicemarszałek Piotr Wojtysiak. W Przystani, czyli w Środowiskowym Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży w Łodzi, trwają wakacyjne turnusy terapeutyczne. Są jeszcze wolne miejsca. Młodzi ludzie biorą udział między innymi w filmoterapii, muzykoterapii i jogoterapii. Obecnie trwa turnus dla młodzieży w wieku od piętnastu do osiemnastu lat. dwudziestego dziewiątego lipca rozpocznie się kolejny, tym razem dla dzieci w wieku od dwunastu do czternastu lat. Terapia jest bezpłatna. O dwadzieścia osiem nowych i nowoczesnych samochodów wzbogacą się jednostki O S P w Łódzkiem. Zakup pojazdów, a także specjalistycznego wyposażenia będzie możliwy dzięki gigantycznemu dofinansowaniu unijnemu. Pula wyniosła aż czterdzieści milionów złotych z programu, który ma wzmocnić służby między innymi przy zapobieganiu i usuwaniu skutków katastrof i klęsk żywiołowych. Skorzysta też Wojewódzka Stacja Ratownictwa Medycznego w Łodzi, która chce kupić wysokospecjalistyczny ambulans na bazie autobusu. Będzie w nim można wykonywać zabiegi chirurgiczne ratujące życie. To ma być pierwsza w Polsce sala operacyjna na kółkach. szesnaście drużyn z trzynastu województw i prawie dwustu czterdziestu dziesięcioletnich piłkarzy. Na stadionie Widzewa odbył się trzeci ogólnopolski turniej mini piłki nożnej dziesięciolatków Wakacje z piłką. Szukamy piłkarskich Janków. Najlepszymi piłkarskimi Jankami okazała się ekipa K K S Spójnia Zebrzydowice reprezentująca województwo śląskie. Drugie i trzecie miejsce zajęły drużyny z województwa łódzkiego M G K S Skalnik Sulejów oraz Szkoła Podstawowa w Dłutowie.